Dobra, zniosłem tutaj wszystkie te rzeczy po to, żeby wam powiedzieć, co należy spakować na rejs wyjeżdżając do Chorwacji. Ja się nazywam Krzysiek Piekło, a to jest kanał, na którym odczarowujemy żeglarstwo. Zapraszam. Dobra, zanim zaczniemy opowiadać, co trzeba spakować, zacznijmy od tego, w co to spakować w ogóle. E, Więc na pewno powinna to być jakaś miękka torba. E, To jest worek żeglarski akurat, nie? Nie musi być worek żeglarski konkretnie, może być zwykła miękka torba, natomiast e, bardzo ważne, żeby to nie była sztywna walizka, tak? Znaczy, no, jachty są duże, natomiast mimo wszystko trzeba sobie jakoś z tymi walizkami na jachcie radzić. Taką torbę po rozpakowaniu można sobie zwinąć e, i gdzieś schować. E, jedyna opcja, no to jest taka, jeśli jedziecie autem faktycznie, no to możecie sobie wziąć tą walizkę i potem ją odnieść z powrotem i e, do samochodu i zostawić w samochodzie. Natomiast dziesięć takich walizek przy dziesięciu osobach na jachcie to nie jest dobry pomysł, e, więc na pewno coś takiego miękkiego. E, Kolejną rzeczą, jaką ja radzę, to wziąć sobie rzeczy, popakować w worki. E, możemy wszyscy teraz być Januszami z reklamówką. E, I o co chodzi? No dzisiaj jachty raczej są szczelne i nie przeciekają, natomiast wystarczy jakieś okienko, coś, czy wilgoć się czasami w kabinie zbierze. To się zdarza. To jest jednak na wodzie, czasami pada woda od góry, e, więc jakaś woda może się w niewielkich ilościach pojawić e, i ja przezornie lubię pakować, jeszcze z, dawniej się pakowało na jachtach, które po prostu jak sito się lały w takie worki, natomiast ja dalej to robię i wielokrotnie miałem suche rzeczy, jak komuś coś zawilgło. Tak jak mówię, rzadko, ale ja polecam. Świetnie się też zdarza, po prostu sprawdza worek na śmieci, który można to zapakować. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Dobra, ale konkretnie co teraz pakujemy? Właśnie, no to zacząłem już od tej reklamówki. Bielizna, no to oczywiście <laughs> bielizny nie będę, nie będę się wiele rozwodził, oprócz tego, że no myślę, że jeśli jedziemy do Chorwacji yy, i jest lato, no to ilość skarpetek raczej można sobie mocno ograniczyć. Yy, Jednak biega się w sandałach, w japonkach, tak, więc te skarpetki ja zawsze przywożę. Biorę sobie zapas na wszelki wypadek, ale przywożę, więc myślę, że nie ma się tym co przejmować. Okej, idźmy dalej. Dobra, zacznijmy od takich rzeczy podstawowych. Generalnie jedziemy na wakacje, pakujemy się jak na wakacje, e, więc no krótkie spodenki, e, Bluzy, no dobra, może to już mniej wakacyjnie, tak, ja mam tu bluzę żeglarską, polar żeglarski, no z dwie bluzy, jak ktoś z marzluchem, to może więcej, no zależy kiedy jedziecie, jak jedziecie w środku lata, to pewnie przywieziecie to czyste, <laughs> natomiast warto mieć mimo wszystko. Jak jesteście wiosną, jesienią, no to na wodzie może być chłodno. No jednak wiatr, woda, nawet jak w mieście jest trzydzieści stopni, to na wodzie może być różnie, więc warto sobie wziąć zapas. No t-shirty, polecam jasne. Ja mam mało jasnych t-shirtów, coś mi się udało wykopać, natomiast natomiast no oczywiście jakieś bluzki, cienkie rzeczy, takie lekkie, to się na pewno przydaje. No rzecz dyskusyjna, bo się często pojawia i dużo osób o to pyta, to jest sztormiak. Ja na Chorwację naprawdę w lecie biorę tylko kurtkę przeciwdeszczową. Bardzo często z niej w ogóle nie korzystam. No naprawdę nie ma sensu. No nawet jeśli was złapie deszcz, no to no będziecie w krótkich spodniach czy w jakichś spodenkach do pływania. Naprawdę nic się nie stanie. Kurtkę zarzucić, żeby nie zmarznąć, pod kurtkę można bluzę, jeśli by się zdarzył jakiś faktycznie, no nie wiem, bora, tak, to taki mocniejszy wiatr, przy którym może faktycznie być chłodniej. Natomiast no, ja bym sztormiaka naprawdę nie brał, na pewno nie takiego grubego, jakiegoś zimowego, czy takiego jak po Bałtyku się pływa, bo się po prostu w tym zagotujecie. Jeśli ktoś ma cienkie spodnie od sztormiaka, to takie kurtki czy jakiś cienki sztormiak można zabrać oczywiście. Może się przydać, tak? Natomiast no, jeśli macie miejsce, nie jest to na pewno coś obowiązkowego, chociaż pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi. Ja tak uważam, że to nie jest nic obowiązkowego. E, idźmy dalej. E, no już tutaj mówiłem e, o pełnym ubraniu, dobrze, to, aha, kalosze, tak, jak już o sztormiaku to kalosze, kalosze na pewno, naprawdę nie bierzcie, w klapkach będziecie po prostu, woda się wam wleje i wyleje e, i no może w klapkach przesadziłem, ale e, no, no nie jest to, nie jest to problem, sandały są równie dobre, dobrze trzymają, nie ma problemu. Jak już jesteśmy przy butach, buty. E, To, co na jacht jest istotne, to buty, które, z podeszwą, która nie brudzi. No białe rozwiązują problem. Yy, I tak się biega w sandałach tak naprawdę i albo, albo na boso <laughs> nawet, chociaż nie polecam, można sobie zrobić dużą krzywdę, natomiast i tak w praktyce dużo osób biega boso. Yy, no ja biorę zwykłe buty, akurat mam z białą podeszwą, więc, więc sobie takie biorę. Natomiast sprawdźcie po prostu, czy wasze buty nie zostawiają czarnych śladów na jachcie, no bo możecie, no po pierwsze <laughs> wyprowadzić z równowagi kapitana, a po drugie, no trzeba będzie ten jacht po prostu wyczyścić i uwierzcie, nie czyści się zbyt łatwo jachtu z, z takich kresek z butów, tak? Dobra, jak jesteśmy przy butach, no to japonki, sandały, coś takiego, natomiast ja lubię japonki strasznie. No i są pod prysznic, to się przydają, tak? W portach mamy prysznice, Więc no, no w porcie takim w miejskim prysznicu czy w portowym prysznicu, no bez japonek to oczywiście strach chyba wchodzić, czy bez jakichś klapek, więc klapki obowiązkowo. Jak już mówimy o prysznicach, no to rzecz, która się na pewno przyda, to jest kosmetyczka. Taka wygodna, której można coś spakować, powiesić ją gdzieś, nową prysznicę portowe, no to jest coś, myślę, istotnego. Oczywiście na jachcie są zwykłe prysznice, znaczy zwykłe, są prysznice jachtowe. Ja bardzo lubię przez nich korzystać, natomiast i tak większość korzysta z tych wygodniejszych, większych portowych, więc taka, nawet, ale na jachtowym też warto mieć kosmetyczkę, myślę, że to jest oczywiste. Jak jesteśmy przy kosmetykach i tego typu rzeczach, ręcznik, ja sobie biorę szybko schnący, świetnie się sprawdza, szybko schnie. Yy, yy, z reguły na jachcie jest ręcznik, tak? Każdy, znaczy na wyposażeniu jachtu po prostu. Yy, no ale no, jeden dodatkowy kąpielowy to jest minimum, myślę. No poza tym upewnijcie się, czy na pewno jest, bo, bo no powiedzmy w dziewięćdziesięciu procent przypadków myślę, że w Chorwacji jest to standard, natomiast no, nie, nikt wam tak, tego nie zagwarantuje. Znaczy nie jest, nie jest to po prostu pewne, tak? Dobrze, zaczęliśmy już o tym, co jest na jachcie, a co nie. Ja lubię sobie wziąć śpiwór. Na wyposażeniu jachtu jest pościel, natomiast bardzo często jest to koc z prześcieradłem, znaczy dwa prześcieradła i koc, poduszka do tego. Ja nie lubię spać pod kocem. Oczywiście jak jest gorąco, to pod prześcieradłem się super śpi, ale wolę mieć swój śpiwór, ale to jest zupełnie nieobowiązkowa rzecz. Jak jesteście w jakimś chłodniejszym okresie, to warto sobie wziąć, myślę, wtedy, wtedy już tak na pewno warto sobie to, warto sobie wziąć taki e, śpiwór. Dobra, idźmy dalej. E, rzeczy wakacyjne, e, spodenki do pływania i jakąś maskę. Tak, no, ja nie wziąłem maski, A B C generalnie <laughs> płetwy muszę jeszcze doszukać, no nie udało się niestety, natomiast mam spodenki, więc będę musiał, muszę sobie jeszcze spakować, nie zapomnieć później. Okulary przeciwsłoneczne, no to chyba logiczne, natomiast no, słońce potrafi być męczące, oczy potrafią boleć od słońca. Rzecz często wymieniana to są, to jest czapka. Ja osobiście nie biorę czapki, nie, nie lubię nosić czapki i no, na jachcie morskim jest o tyle lepiej w porównaniu do jachtu śródlądowego, jeśli ktoś pływał, że jest tak zwane bimini, czyli zadaszenie, oczywiście je można ściągać, natomiast no, jeśli ludziom przygrzało, że tak powiem, za mocno, to sobie to rozkładają, jeśli jest mocne słońce, więc nie jest tak, że nie ma się gdzie schować przed słońcem, tak? No, spokojnie jest w cieniu się siedzi większość dnia, jeśli jest po prostu za gorąco i słońce jest zbyt intensywne. Przy, tych, przy tym już krem z filtrem, no ja wziąłem pięćdziesiątkę, natomiast jak kto woli, natomiast nie zapomnieć, mimo wszystko, mimo bimini, tak, to jest jacht, tam jest wiatr, słońce, szybko się opala, naprawdę bardzo szybko się opala i nie wiadomo kiedy, jest bardzo, jest czasem chłodno, przyjemnie i to jest moment, kiedy robi się z tego dramat, mówiąc wprost. Jak jesteśmy przy takich rzeczach, to leki i coś, czego jeszcze nie mam, muszę dopiero po to pojechać, czyli właśnie jakby się zdarzyły oparzenia, no to Bepanthen na pewno. Oc, nie wiem, jak to się czyta, octenisept warto sobie wziąć. E, tak jak mówię, biegamy gdzieś bez butów, e, no niby się nie powinno, a rzeczywistość jest jaka jest. E, bardzo często się zdarza, że ktoś sobie o jakieś metalowe elementy jachtu rozetnie stopę, więc to jest obowiązkowe. Do tego plastry jakieś i bandaże warto sobie wziąć, no i jakieś leki przeciwbólowe. Jeśli ktoś ma jakieś inne leki, no to oczywiście też, ale to, to już, to już jest sprawa zupełnie indywidualna. E, Co dalej? Dobrze, mamy tutaj już, może nie będę wszystkiego podnosił, natomiast tak, gry różnego rodzaju, a podniosę gry, karty, no ja zawsze takie rzeczy biorę, fajnie jak każdy coś weźmie wieczorami, jak zostaniemy na jachcie, no różnie się, <laughs> różnie się wieczór toczy, natomiast często się kończy po prostu na jachcie, czy jak stoimy na jakiejś bojce, fajnie sobie w coś zagrać. Jest to bardzo fajne, integracyjne. Gdzieś tu miałem, a tak, z rzeczy obowiązkowych na pewno ładowarka dwanaście wolt do wszystkiego, co potrzebujecie, tak? No to jest, wynika z tego, że na jachcie jest zasilanie dwanaście wolt, jak się płynie. W porcie jest oczywiście dwieście dwadzieścia, natomiast warto mieć taką ładowarkę, bo nie zawsze jest po prostu dwieście dwadzieścia. Lepiej sobie coś takiego wziąć. Czasami na jachtach są wtyczki po prostu z U S B. No ale no, to zależy, jak czy wiecie, na jakim jachcie jesteście. Trzeba by to sprawdzić, tak? Jak, no, z reguły to, to zależy od typu, od po prostu wykończenia, od wielu rzeczy, więc warto mieć ze sobą na pewno taką wtyczkę. Rzecz, którą gdzieś miałem i teraz nie mogę znaleźć, to jest kabel jack z przejściówką do telefonu jeszcze, czyli żeby na U S B C, no jeśli macie, chyba że macie jacka jeszcze w telefonie, ale to już się coraz rzadziej zdarza, żeby móc sobie podpiąć do radia. Czasami radia obsługują Bluetooth, czasami nie. Natomiast no, jacht ma nagłośnienie własne, więc bardzo fajnie jest z tego skorzystać. Yy, oprócz tego ja biorę jeszcze zawsze sobie głośnik, żeby mieć nagłośnienie dodatkowe. Mm, więc yy, bardzo czasem wolę to niż, niż na jachcie. Czasami jacht ma na zewnątrz, nagłośnienie w środku, gra, wszystko, yy, a ja sobie wolę puścić tam, gdzie jestem aktualnie, a niekoniecznie, żeby wszyscy dookoła też słyszeli. Kolejna rzecz, no wszelkie możliwe kamery, no czyli ja cały swój sprzęt z reguły biorę ze sobą, żeby nagrywać, jak ktoś ma, no to drony, nie drony. Myślę, że miejsc do robienia sobie selfiaczków i robienia zdjęć, no naprawdę niesamowitych widoków, no będzie pod dostatkiem, <laughs> więc nie zapomnijcie, oczywiście dzisiaj każdy ma w telefonie, czasem, często to wystarczy, ale jak coś macie, lubicie robić jakieś filmy, zdjęcia, warto sobie wziąć taki sprzęt. A, no i ten pan tutaj, tak? <laughs> Jeszcze z ostatnich rzeczy. Taki piękny, o, flaming, to jest nasz flaming, który z nami pływa, e, proszę, który z nami pływa e, No, <laughs> zawsze go biorę na jacht, więc jak płyniecie ze mną, to nie musicie już brać. Biorę i do tego się przydaje bardzo pompka. W Decathlonie są super takie na dwa, na, znaczy ona jest ładowana po prostu, super to działa, bo, no bo ona ma baterię w środku, jak sobie ją naładuję w porcie, to potem mogę takiego flaminga naładować, a często jest problem z takimi rzeczami, no bo trzeba za każdym razem to rozpompować. To zależy, można to na pokładzie zamontować, natomiast jak każdy sobie takiego flaminga weźmie, to może być z tym problem, więc pompka do rozpompowywania i pompowania się na pewno przyda. Wiele osób bierze też na rejs latarkę, natomiast ja nie wiem, czy to się na coś może komuś przydać, szczerze powiedziawszy. Dzisiaj mamy latarki w telefonach, te jachty mają super oświetlenia, linie, żeby się nie zgubić, więc to naprawdę jest raczej rzadka sytuacja, żeby na morskim, nowoczesnym jachcie latarka w ogóle komukolwiek była potrzebna. No ale jak chcecie, macie jakąś fajną latarkę, to na pewno się przyda. Dobra, to wszystko z mojej strony. Jeśli wam się podoba materiał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co wy pakujecie na rejs w Chorwacji. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć!